Sobota, dwudziesty piąty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Koheleta mamy zachętę do radości. Kohelet mówi dużo o marności, ale zaskakująco mówi: młodzieńcze, ciesz się w młodości swojej, a serce twoje niech się rozwesela. Za dni młodości twojej ciesz się. Ciesz się, bo przyjdą takie dni starości, takie lata, kiedy będzie trudniej się cieszyć. I nie tylko, że wzywa do, do radości, ale, ale mówi konkretnie tak. Chodź drogami serca swego i za tym, co oczy twe pociąga, lecz wiedz, że z tego wszystkiego będzie cię sądził Bóg. Ale przepiękne jest to wezwanie. Chodź za tym, co ci serce mówi. Idź za tym, co cię pociąga. Jakby nie słuchaj tych, którzy mówią, nie chodź tam, nie rób tego. Jesteś młody, naprawdę żyj po swojemu, natomiast pamiętaj, że Pan Bóg cię z tego będzie osądził. Bo nieraz jest tak, że my myślimy, że nasze pragnienia muszą być cudzymi pragnieniami. To, co pociąga nasze oczy, musi pociągać oczy naszych dzieci. To, co pociąga nasze serca, musi pociągać serca innych ludzi. Nie, nie da się. Są pewne rzeczy, upodobania, pragnienia, ludzie, style, które tak naprawdę są na pewien czas, pokolenie. My nieraz mamy taką pokusę zmuszenia młodych nawet do słuchania muzyki, czy, czy życia takim naszym życiem. Oni, oni młodzi mają swój świat, swoje życie, swoje pragnienia, swoje oczekiwania. Niech tym żyją. Niech naprawdę tym żyją. Dużo wolności jest bardzo dobrą cechą człowieka, bo i Pan Bóg dał nam dużo wolności. Natomiast niech z tyłu będzie ciągle to stwierdzenie, ze wszystkiego cię osądzi Bóg. Mogę pójść za tym, co pociąga oczy, mogę pójść za tym, co pociąga serce. Natomiast pamiętam, że, że to nie ja jestem sędzią, że to, że tak chcą koledzy czy koleżanki, to, że ja tak chcę, to jeszcze nie jest ostateczna sprawa. Jest jeszcze za tym Pan Bóg. Natomiast zbyt często się mówi w chrześcijaństwie o umartwieniu, o krzyżu, zbyt często mówi się o tym, że czegoś nie wolno, przykazaniach, a to jest bardzo fajna zachęta do tego, żeby, żeby po prostu cieszyć się, no bo, bo, bo naprawdę przyjdą takie lata, kiedy będzie trudno się cieszyć ze względu na chorobę, ze względu na, na jakieś inne zmartwienia. Psalmista mówi o tym, że tysiąc lat w oczach Bożych jest jak wczorajszy dzień, który minął. Oczywiście to nie jest matematyka czysta, ale spróbujmy pomyśleć. Jeśli tysiąc lat jest jak jeden dzień, to znaczy dzień składa się z ilu? Z dwudziestu czterech godzin? To jedna godzina byłaby jak czterdzieści lat. A jeżeli godzina ma sześćdziesiąt minut, to jedna minuta byłaby jak siedem osiem miesięcy. Dla Boga siedem osiem miesięcy to jest jedna minuta. Dlaczego to liczę? Dlatego, że w innym momencie Bóg powiedział, na krótką chwilę porzuciłem Ciebie, ale z ogromną miłością Cię przygarnę. Na krótką chwilę dla nas może wydawać się to długo. Przecież ta krótka chwila, gdybyśmy liczyli minutę, to jest parę miesięcy, ale godzinę to jest czterdzieści lat. Jeśli Bóg zostawia naród w niewoli babilońskiej czterdzieści siedemdziesiąt lat, to jest godzina, półtorej godziny dla Boga.
Oczywiście to nie jest matematyka, oczywiście to nie jest zwykłe porównanie, ale, ale takie pokazanie, że Bóg patrzy inaczej na proces, na cały świat. My patrzymy inaczej i wiadomo, że myślimy o sobie, myślimy o tym, żeby, żeby nas jak najmniej bolało, ale też warto popatrzeć na tak trochę z dystansu i pomyśleć, tak, świat ma cztery miliardy lat, człowiek istniał kilkanaście czy kilka milionów lat, więc te moje naprawdę zmartwienia, czy moje kłopoty, które mnie bardzo bolą, no one są chwilką, one są niesamowicie mikroskopijną chwilką w dziejach ludzkości, w dziejach całego świata. Żeby nie bać się tego, takiego stwierdzenia, że, czy takiego, takiego, takiej świadomości, że tak, Bóg wie o mnie, zna mnie, zna moje problemy, zna, mój, zna, zna moje łzy. Natomiast ja muszę troszkę też nabrać jakiegoś takiego dystansu, mając świadomość, że, że naprawdę jest jeszcze inny świat, jest jeszcze inny świat, w którym mój jeden dzień jest, jest jak tysiąc lat. Ewangelia opowiada o tym, że, że Jezus będzie cierpiał. Ludzie byli pełni podziwu dla czynów Jezusa, ale On mówi do swoich uczniów: weźcie sobie do, dobrze do serca, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci sami ludzie, którzy Go podziwiają, ci sami ludzie, którzy Go chwalą, ci sami ludzie go ubiczują, ukrzyżują, sprawią, że umrze. To jest niesamowite, to jest z punktu widzenia takiego czysto ludzkiego, to jest niesamowite. I można to tłumaczyć chyba tylko tym, że jest diabeł, jak taki dobry człowiek jak Pan Jezus, który nikomu zła nie zrobił i naprawdę tylu ludzi uzdrowił i pomógł, dlaczego, dlaczego tak skończył? Ale tu Jezus wchodzi w jakoś w historię każdego z nas i podziela los każdego z nas, żeby powiedzieć: jestem z wami, jestem z tymi, którzy są niesprawiedliwie osądzani, jestem z tymi, którzy są przez ludzi katowani, jestem z tymi, którzy są przez ludźmi odrzucani. I Bóg nie tylko stał się człowiekiem, Bóg stał się również człowiekiem cierpiącym. Bóg nie tylko stał się jednym z nas, Bóg stał się również odrzuconym przez nas. Niech Jezus, który tak cierpiał, niech Jezus, który, który przez krzyż przyszedł do zmartwychwstania, będzie też dla nas taką pociechą, zwłaszcza dla tych ludzi, którym jest bardzo trudno, którzy są niszczeni przez innych ludzi i którzy przez innych ludzi cierpią. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.